Dzień dobry wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Nemoon Tarot i zapraszam do wysłuchania czytania na maj dla osób spod znaku Strzelca. Nie przedłużamy, chciałabym Wam tylko bardzo podziękować za Waszą obecność, bardzo dziękuję za wszelkiego rodzaju komentarze, polubienia, lajki, za każdy odzew z Waszej strony. A już teraz przechodzimy do Strzelca. Strzelec na miesiąc maj. Strzelec na miesiąc maj i już coś, chce się nam tutaj coś pojawić, no to bierzemy to. As denarów, moi drodzy, bardzo dobry temat przewodni macie tego maja, tego nowego miesiąca, ze względu na to, że pojawiają się ogromne szanse, żeby realizować się materialnie, czyli pojawiają się, że tak powiem, propozycje, szanse, w które warto zainwestować. To jest zupełnie coś nowego, zupełnie pochłonie to Wasz czas, jeżeli się na to zdecydujecie, ale efekt będzie piorunujący. Więc teraz co jest przyczyną tutaj tego? Rycerz denarów, rutyna, praca, szczególnie życie materialne, ale ogólnie strefa domu, pieniędzy, pracy. Biorę również pod uwagę wszelkiego rodzaju strefy waszego życia, gdzie wpadliście w niejako w rutynę. Kiedy wszystko idzie teoretycznie pomyślnie, ale trwa niezwykle długo. To tutaj ewidentnie pojawia się nowa propozycja, która przerywa Wam tę rutynę, albo przynajmniej jest szansa wprowadzić nowość w to, czym zajmujecie się już jakiś czas. To jest bardzo korzystne. Co Wam może stanąć na drodze? Co może tutaj pomóc albo przeszkodzić? Czwórka buław, fantastycznie. Przede wszystkim otoczenie, przyjaciele, rodzina. Tutaj propozycja może płynąć z tej strony. Czyli dostajemy szansę na rozerwanie się, na rozrywkę. Na urlop być może, odpoczynek, czemu nie? Czwórka buław to są ludzie wokół nas, to jest szczęście, to jest dom, to jest poczucie spełnienia. Ja o to dopytam, bo tutaj oczywiście, no wiadomo, może być różnie, ale to są też kwestie domu. To jest czytanie ogólne, więc no, dystans. Co za Wami już, strzelce drogie? Umiarkowanie, wasza energia, czyli nic się nie zmienia. To jest, jesteśmy w równowadze i tyle. Działamy sobie schematycznie, metodycznie, działamy tak jak już powiedziałam, w rutynie, co jest takie lekkie, przyjemne. No dla strzelca może być trochę nużące, czyli już ten stan takiego spokoju i nic nie robienia, nie działania jakiegoś szczególnego nowego przechodzi w niepamięć, bo teraz zaczynają się pojawiać nowe szanse z tym majem. Cudownie. Co macie w głowie? O czym myślicie? Szóstka mieczy. No właśnie, że chciałoby się gdzieś pojechać, coś zrobić, odsunąć się już od tego, co nas nuży, co nas zniechęca. No nawet nie tyle, co zniechęca, bo tu nie ma zniechęcania, ale jest rutyna, tak jak powiedziałam, to nie jest energia dla strzelca. Denary w ogóle nie są dla nas, chyba że to mamy mocno ziemię zaznaczoną, prawda? Natomiast szóstka mieczy mówi, że faktycznie już troszkę z tyłu głowy macie, że przydałoby się coś nowego, gdzieś odsunąć się, coś zrobić na innej płaszczyźnie. Więc co przed Wami?
Dziewiątka buław. Bardzo ciekawe to jest. Ja to sprawdzę i dopytam, bo dziewiątka buław to jest właśnie taka karta trochę defensywy, trochę bronienia się być może przed tym, co nam tu życie przynosi, ale to jest też karta, która mówi, że będzie trzeba trochę odwagi, żeby zawalczyć o to swoje. Nie tyle co zawalczyć, ale obronić swojej pozycji, więc zobaczymy, o co chodzi. Wy w tej sytuacji czwórka denarów. No właśnie, proszę zobaczyć. Dlatego powiedziałam, że Was to nie zniechęca i nie nuży jakimś cudem, bo czwórka denarów mówi, że Wy bardzo dobrze czujecie się na tej pewnej płaszczyźnie, która, no tak jak mówię, stoi to w miejscu, ale jest to pewne i jest to bezpieczne i jakby dobrze się w tym czujecie i tak nie do końca chcecie tę propozycję, być może awans, nowe stanowisko, no nie do końca chcecie to przyjąć. Dlatego tutaj na drodze staje czwórka buław, to co jest bezpieczne i stabilne. Jakoś mnie to dziwi, że strzelec w takiej energii się pokazuje, chociaż mówi się, że strzelec to jest najmniej ognisty znak z ognistych, więc może faktycznie ten wpływ koziorożca jakiś na was, ale no przede wszystkim mamy słońce w byku, prawda? Więc ewidentnie jakby chcecie się trzymać tego, co znane, co bezpieczne, że tutaj mocno trzymacie się tego, co jest wasze i nie do końca pozwalacie sobie na odpłynięcie, na coś nowego. Ciekawe, zobaczymy, o co chodzi. Co macie w otoczeniu w takim razie? Księżyc, no właśnie, bo propozycja bądź osoba, która Wam tutaj tę propozycję przedstawia, jest trochę niepewna. Możecie mieć poczucie braku zaufania do tej sytuacji, do tej osoby. Możecie mieć poczucie, że no skok na głęboką wodę trzeba by było zrobić, no nie wiadomo, czy warto, być może macie poczucie, że dużo na szali jest, więc czemu tracić? Więc zobaczymy nadzieję bądź obawy. No właśnie, chyba trochę nadzieję, że będzie po staremu troszkę, bo jest pustelnik, on sobie tak siedzi na tych górach w spokoju, nic się nie zmienia, on tak jakby medytuje sobie i jest tam wewnętrznie ze sobą. Jakbyście tak mówili, dajcie mi spokój, ja chcę być sam, ja chcę żyć po swojemu, ale nie ma tutaj rozwijania się. Ja będę o wszystko dopytywać, bo na razie jest to zupełnie niejasne, nie pasuje mi to do strzelca po prostu. Więc już co jest w rezultacie? Królowa kielichów. Wy macie trochę inny plan na siebie niż życie wam tutaj podsuwa i król kielichów w tle. Jakbyście bardzo chcieli zadbać teraz o ten moment, o siebie wewnętrznie, jakbyście trochę rezygnowali z życia zewnętrznego i z tego, co ono może przynieść na rzecz tego, że chcecie jakby, pokazujecie mi się w medytacji, w odnalezieniu spokoju, w potrzebie gdzieś tam pobycia samemu. A szkoda, bo przegapiacie, no szkoda, może tak ma być, może to nie ma przyjść do Was w tym miesiącu, ale jakby te denary, czyli te propozycje typowo materialne, no są bardzo korzystne na pierwszy rzut oka dla Was. Dlatego zobaczymy, o co chodzi. As denarów, Cesarzowa, moi drodzy, tu jest znaczna, no ciąża dla niektórych może być, ale tu jest propozycja naprawdę pracy, czy sytuacji jakiejkolwiek, która obfituje ostatecznie w naprawdę ogromną korzyść dla Was. Czyli warto tutaj budować to, nie wiem, jakaś nowość, coś nowego się wokół Was pojawia, nowe działanie, które naprawdę rokuje, no fantastycznie. Rycerz denarów. I gwiazda, to jest ciekawe, bo Wy w tej rutynie chyba czujecie się trochę lepiej, ale macie jakby konkretny krok. I nie wiem, czy Wy sami to wymyślacie, czy życie Wam tu podsyła jakby co zrobić, żeby to było jeszcze lepsze. To, co już tworzycie, być może w pracy. I ewidentnie ma to ogromny potencjał i naprawdę mogłoby to zmienić Wasze życie niewiarygodnie na plus, szczególnie w kwestiach materialnych. Więc dlaczego Wy się przed tym tak bronicie? Dziewiątka buław, ósemka mieczy. Albo nie dostrzegacie korzyści z płynących do Was szans, a uwierzcie mi, że korzyści są no ogromne, bo cesarzowa jazda denarów to jest, jeżeli zainwestujecie w tę daną sprawę, no to szansa nawet na bycie milionerem, powiem szczerze. Gdzieś tam <laughs> daleko, daleko, ale na pewno na wzbogacenie się. Natomiast wy albo poprzez niepewność siebie, bo mam coś takiego, że zamykam się, bo nie mam pewnych informacji, czuję się jakoś niepewnie w tej sytuacji, więc taką pozycję obronną przyjmuję. Umiarkowanie dziesiątka kielichów mówią, że to, co za wami, to już właśnie ten spokój, nic się nie dzieje, siedzimy, jest stabilnie. I naprawdę olbrzymia szansa przed wami i wy się na nią zamykacie poprzez brak wiary w siebie, poprzez brak wiary w te szanse, być może, nie wiem o co chodzi, szkoda, bo gwiazda mówi, że bardzo, bardzo obfite to może być. Czwórka buław wam staje na drodze i księżniczka mieczy. Komunikacja wszelkiego rodzaju w sprawach domowych, z rodziną i tak dalej. No być może tutaj ktoś wam te propozycje może wysyłać. Jakoś tak nieufnie podchodzicie do rzeczy, nie wiem o co chodzi. Szóstka mieczy w tle, jakbyście się chcieli, przepraszam, w głowie odsunąć od tego. Mag. Nie wiem, być może to jest jakaś spółka i tutaj trzeba by było troszkę iść na kompromis, prawda, tutaj z tymi osobami. A wy jakoś tak się odsuwacie, chcecie sami, chcecie po swojemu, ale brakuje zaangażowania z waszej strony. Dajcie znać, strzelcy, o co chodzi, bo to nie jest podobne do was. I czwórka denarów, czyli siedzę z tym, co moje, nie chcę się rozwijać, nie chcę robić nic. I wasza karta, rycerz buław obok tego, czyli strzelec. Zamykacie się na to, co znane, co bezpieczne i co wasze. Nie wiem, czy tu chodzi o to, że jakoś nie chcecie współpracować z kimś, chociaż nawet to nie jest współpraca. Może pocztą pantoflową do was przychodzą jakieś informacje, które de facto są korzystne. Więc dla mnie no niewykorzystanie tej szansy, która się jawi tu, to jest centrum, to jest najważniejsze w tym czytaniu, może być głupotą, może być przegapieniem czegoś wielkiego. Ten księżyc w otoczeniu.
Wisielec, no właśnie, bo brak jest informacji, bo nie macie wszelkich informacji, bo chcielibyście, żeby sytuacja była pewna. Natomiast czasem trzeba zaryzykować. Czasem niestety trzeba zaryzykować. Karty także pokazują w otoczeniu inne spojrzenie na rzeczy. Więc takie zawieszenie i czekanie, co z tego wyjdzie. Jakbyście utknęli trochę między tym, co może być, a co jest. Pustelnik, nadzieję bądź obawy. Rycerz kielichów. Mam wrażenie, że macie poczucie braku stabilizacji osoby z otoczenia, bo tutaj szansa, że tak powiem, może wychodzić od kogoś spod znaku wody albo osoby chwiejnej, osoby tak może niestabilnej emocjonalnie troszkę i to was może w jakiś sposób dystansować do tego, co moglibyście tutaj tworzyć. Dlatego już patrzę, bo jest ta królowa kielichów i kapłanka. Nie, jakby to nie jest wasz priorytet. Jakbyście sobie powiedzieli, okej, ja nie potrzebuję więcej, bo tutaj ewidentnie ta szansa przychodzi z tego świata bardziej materialnego, tak jak powiedziałam. I jakbyście trochę zamknęli się na to, co już macie i powiedzieli sobie, że wy nie potrzebujecie więcej, że wy teraz poszukujecie jakiegoś większego sensu w życiu, a nie materialnego i odsuwacie się od tego, co by mogło do was przyjść. Odsuwacie się troszkę w ogóle od ludzi na rzecz siebie, mam wrażenie. Bardzo ciekawe jest to czytanie. Jest bardzo niejednoznaczne. Kapłanka też niewiele nam mówi, ale kobieta w ukryciu mi się tu jakaś pojawia wokół was. Kobieta taka... No nie wiem. Nie wiem, co wam powiedzieć, strzelce, bo nie jest to naprawdę proste czytanie. To znaczy, ono jest fajne, ale nie jest proste. Jest to bardzo enigmatyczne, ale wy też pokazujecie się zamknięci. Nie mówicie, co czujecie. Pokazujecie się bardzo skupieni na sobie, na swoim spokoju, na tej swojej medytacji. Pustelnik, obcujecie się, czyli też nie chcecie wydawać swojej energii na rzeczy zewnętrzne, na rzeczy materialne i dlatego też w kartach pokazuje się to enigmatycznie, bo bardzo mocno nie tyle co skupieni na sobie jesteście, ale na tym, żeby energia była wasza, że ją skupiacie na sobie, więc tutaj też nie ma za dużo odpowiedzi w kartach, mam wrażenie. Natomiast tak czy inaczej pokazujecie mi się stawiający tutaj na rozwój duchowy, powiem to wprost, i przez to też rezygnujecie z tych dóbr, które do was mogą przychodzić, na rzecz tego, co już macie, jakbyście więcej nie potrzebowali, że to, co chcecie, to ten rozwój duchowy. I faktycznie to się u was najmocniej zaznacza. I to jest w rezultacie, to się pokazuje w głowie, chcę tutaj czarować ze sobą, ze swoją psychiką, znaleźć spokojne miejsce, poukładać sobie emocje, medytować, tak, odnaleźć siebie wewnętrznie. Odsuwam się trochę od ludzi, skupiam się na sobie, oni tutaj czekają, natomiast ja się tutaj barykaduję trochę. Podejrzewam, że cała ta sytuacja wyjaśni się w dalszym etapie. Pozwolę sobie jeszcze wyciągnąć tutaj Kartę. Ósemka buław. Wy się otworzycie na komunikację, ale to jeszcze nie w tym miesiącu. Jakbyście sobie musieli coś poukładać w głowie i dopiero wtedy, jak już przemyślicie sobie pewne sprawy, to ruszycie do przodu i będziecie komunikować z innymi. Ten miesiąc jest ewidentnie przeznaczony u Was na potrzeby ducha. I może tak ma być. A może właśnie w tym jest ten potencjał. Czemu nie? Ciąża też jest wokół niektórych zaznaczona. Na to też zwróćcie uwagę. Dobra, moi drodzy, zostawiam Was z tym. To jest lekkie czytanie de facto. Natomiast, no i ten kapłan jeszcze w tle. Znowu medytacja, znowu potrzeby ducha. Więc może w tym tkwi szansa, może właśnie o to chodzi. Może właśnie troszkę zamykacie na otoczenie, bo w jakiś sposób chcecie, szczególnie kobiety zresztą, zainwestować energię w siebie, w swój świat duchowy, dosłownie tak. No, strzelcy idealiści, co mam powiedzieć. Wskazówka dla Was. Trójka buław. Pamiętajcie, żeby jednak, bo tu jest życie chwilą, ewidentnie. Ja tutaj medytuję i tak dalej. Natomiast wskazówką jest, żeby jednak zastanowić się, co będę robił później. Bo wy później jakby, okej, przyjmuję komunikację, dajcie mi te propozycje, a już tych propozycji może nie być. Dlatego trójka buław mówi, okej, poświęć sobie tyle czasu, ile potrzebujesz na te potrzeby ducha, żeby tutaj swoją duszę karmić, że tak powiem. Ale pamiętaj, że tam dalej jest jakaś przyszłość. I trójka buław mówi, zastanów się, jak chcesz, żeby ta przyszłość wyglądała, bo może być tak, że jeżeli teraz nie wykorzystasz tej szansy, później będziesz się kontaktować, ale jej już nie będzie. Także bądźcie w gotowości, żeby pracować nad tą swoją duchowością, ale też pamiętajcie o tym, że na tym się świat nie kończy. I de facto my potrzebujemy tych pieniędzy, żeby żyć, żeby się rozwijać, tak, w pracy zawodowej, żeby mieć jakiś kontakt z ludźmi, więc karty mówią, żeby de facto starać się, mimo ewidentnie wy tutaj jakby jesteście w takim carpe diem, to żeby no, spróbować stworzyć jakiś plan na dalsze życie. Mimo wszystko, bo możecie coś przegapić, możecie później zostać z niczym. Także okej, żyjemy chwilą, ewidentnie tutaj to jest pokazane, ale weźcie pod uwagę, że jest jakaś przyszłość. Warto by było no, zaplanować coś na ten czas. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam serdecznie.